Wojna na Ukrainie stała się faktem. dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego zapisze się na mapach historii jako jedna z najważniejszych dat tego stulecia. W dzisiejszym materiale postaramy się zastanowić, jak konflikt na Ukrainie przełoży się na sytuację ekonomiczną w naszym kraju. Pokażę Wam najważniejsze rejony, na jakie należy zwrócić uwagę w tym jakże trudnym okresie w naszej historii. Z tej strony Tomek z kanału Sprytny Pieniądz. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie i już teraz zachęcam Was do subskrypcji kanału, jak również zapisania się na mój newsletter, dzięki czemu nie ominie Was żaden nowy materiał, a do tego zgarniecie ekstra bonusy. Link do zapisu znajdziecie pod tym wideo. Czwartkowy poranek okazał się dla każdego z nas niezwykle emocjonujący. Wiadomość o wkroczeniu wojsk rosyjskich na Ukrainę i rozpoczęciu otwartej wojny obiegła świat lotem błyskawicy. Nie trzeba było długo czekać, aby ta wiadomość przełożyła się na rynki. Indeks WIG dwadzieścia zanurkował o ponad dziesięć procent, a zagraniczne waluty podrożały o kilkanaście groszy. Do tego cena złota wystrzeliła w kosmos, tak samo zresztą jak ceny ropy naftowej, przebijając granicę stu dolarów za baryłkę i ustanawiając nowe ośmioletnie rekordy. Każdy więc, kto chociaż trochę interesuje się finansami, sprawdzał wykresy i kolejne informacje płynące z frontu. Co prawda w piątek mamy znaczne odreagowanie od czwartkowych spadków, ale my w tym wideo skupimy się na nieco dłuższym okresie czasu i tym, co stanie się w następnych tygodniach i miesiącach. Wojna na Ukrainie dopiero się rozpoczęła i na pewno potrwa znacznie dłużej niż dzień czy dwa. Musimy więc przyzwyczaić się do innej perspektywy, ponieważ działania militarne dzieją się tuż za naszą wschodnią granicą. Już nawet czwartek pokazał, że globalny świat inwestorów traktuje nasz kraj jako Europę Środkowo-Wschodnią i jakiekolwiek działania w tym regionie będą odbijać się zdecydowanie negatywnie na naszej gospodarce. Niestety przełoży się to na spadek naszego P K B i spowolnienie gospodarcze, co przy cały czas rosnącej inflacji może doprowadzić do sytuacji tak zwanej stagflacji, czyli sytuacji, w której mamy bardzo wysoką inflację, a niski rozwój naszego kraju, co oczywiście jest sytuacją bardzo, ale to bardzo niebezpieczną. W takim otoczeniu stopy procentowe będą iść cały czas do góry, windując raty kredytów i zmniejszając zainteresowanie tego typu finansowaniem. Drugą niestety stroną tego medalu są również kłopoty osób, które posiadają tego typu zobowiązania, ponieważ każda podwyżka stóp procentowych przekłada się znacząco na koszt raty kredytu hipotecznego.
Należy również dodać, że spadek poziomu P K B przełoży się na zwiększenie bezrobocia w naszym kraju. Mamy o tyle dobrą sytuację, że na chwilę obecną bezrobocie znajduje się na dość niskim poziomie, ale ta sytuacja może się diametralnie zmienić, zwłaszcza w obliczu setek tysięcy uciekinierów z Ukrainy, którzy na pewno będą szukać pracy, kiedy to już uzyskają status uchodźcy wojennego na terytorium naszego kraju. Szacuje się, że może być to nawet cztery miliony osób. Na chwilę obecną prezydent Ukrainy wydał dekret zakazujący opuszczania kraju przez mężczyzn w wieku od osiemnastu do sześćdziesięciu lat, ponieważ toczą się tam działania wojenne, ale ta sytuacja może się w każdej chwili zmienić. Za kilka więc miesięcy możemy mieć sytuację, w której nasz rynek pracy zostanie zalany przez osoby, które chętnie podejmą jakąkolwiek pracę. Na uwagę zasługuje również sytuacja, jaka ma miejsce z nakładaniem sankcji na Rosję. To, że sankcje zostały nałożone, to jedno. Kij ma jednak dwa końce. Rosja sprzedawała Europie gaz, ropę, a także masę innych surowców. Zamrożenie handlu z tym krajem sprawi, że momentalnie zapasy surowców stopnieją. Popyt na węgiel, gaz, ropę czy inne surowce nie zmniejszy się, a skoro nie będą one kupowane od Rosji, przełoży się to oczywiście na wzrost cen, ponieważ podaż drastycznie spadnie. Oczywiście na całym konflikcie zyskają po pierwsze Chiny, które nie potępiły działań Rosji i cały czas będą kupować od niej surowce, może nawet i po niższych cenach, ponieważ Rosja będzie potrzebowała pieniędzy na wojnę. Kolejnym wygranym będą oczywiście kraje arabskie, które już teraz liczą zyski ze wzrostu cen ropy na rynkach światowych. Jeżeli do całości dołożymy fakt, że sama Ukraina była ogromnym eksporterem oleju, pszenicy, kukurydzy, jak również innej żywności, a w tym roku na pewno zbiory w tym kraju będą słabe, nie mówiąc już o eksporcie do innych krajów, ceny żywności na pewno będą rosły. Kolejnym elementem układanki są również łańcuchy dostaw, które po raz kolejny zostaną zerwane. Już raz doświadczyliśmy tego zjawiska, które cechowało się brakiem chociażby półprzewodników czy skokowym wzrostem cen towarów. Po raz kolejny więc czeka nas wzrost cen. Co gorsza, w obliczu niepokojów związanych z wojną nasza rodzima waluta traci, a tym samym tracimy również i my. Jeżeli do tego dołożymy czynniki nieprzychylne złotemu, jak chociażby kolejne programy socjalne czy wprowadzenie Nowego Ładu, sytuacja nie wygląda za ciekawie. Przed nami więc trudny rok, w którym wiele osób będzie musiało mocno zacisnąć pasa i obniżyć swój standard życia. Dla tych z Was, którzy chcą ochronić swoje oszczędności, dobrą alternatywą jest oczywiście złoto, które po jednodniowym skoku wróciło na niższe poziomy. Pamiętajcie jednak, że cena złota na giełdzie, a tego fizycznego kruszcu zaczyna się rozjeżdżać, w związku z tym ci, którzy mają złoto w fizycznej postaci, mogą zyskać bardziej. Oczywiście waluty obce są również rozsądnym rozwiązaniem.
Więc dolar, euro, frank i funt są również dobrym wyjściem. Pamiętajcie jednak, że nie są to porady inwestycyjne, a jedynie moje subiektywne odczucia. Wy zrobicie, jak uważacie. Zbierając to wszystko do przysłowiowej kupy, wojna na Ukrainie nie niesie dla nas niczego dobrego i na nasze nieszczęście osłabi nasz kraj na wielu frontach. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Zostawcie krótki komentarz pod tym wideo. Mam nadzieję, że ten krótki materiał dał wam wartość. Jeżeli tak się stało, zapraszam was serdecznie do podesłania tego wideo swoim znajomym, jak również lajkowania i komentowania dla większych zasięgów. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia wkrótce.